Fundacja Rodziny Staraków w konkursach programu grantowego Wena inspiruje uczniów liceów plastycznych w całej Polsce do rozwijania swojej wrażliwości i twórczych kompetencji. To granty dają uczniom i nauczycielom możliwość zrealizowania wymarzonych edukacyjnych projektów społeczno-artystycznych z zakresu ilustracji, plakatu, malarstwa, fotografii, ceramiki, rzeźby, teatru, street artu i performance'u.
Myślę, że Wena może być taką odskocznią od programu nauczania, które każde z liceów prowadzi. Nowe spotkanie może być korzystne dla uczniów i otwierać im nowe drogi myślenia.
Wena pokazuje, że praca zespołowa przynosi wymierne efekty i to jest największy sukces Weny.
Wena to zapał, natchnienie, inspiracja do działania, do wyrażania siebie, do rozmowy z drugim człowiekiem, do tworzenia i do budowania.
Do bawienia się gatunkami, do pracy grupowej, do dialogu ze społeczeństwem. Na taką właśnie wolność stawia Wena, która zachęca do nieszablonowego działania w obrębie sztuki.
Program Wena ma na celu zachęcać do krytycznego myślenia nad rzeczywistością, diagnozować ją, opisywać.
Takie programy jak Wena sprawiają, że możemy otworzyć się na różnorodność praktyk artystycznych, na różnorodność doświadczeń i używać sztuki jako narzędzia do lepszego bycia w świecie.
Jestem dumna z Weny, tego, że możemy wspierać talenty i nauczycieli, którzy pomagają uczniom nabierać warsztatu, rozwinąć świadomość i kunszt oraz osiągać sukcesy. Masz iskrę, rozpal płomień.